Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Farasis. Tak jak w poprzednim odcinku pokazywałem Wam Fingerpassa, w tym odcinku chciałbym pokazać Wam Thumbaround. Thumbaround jest trikiem, jak nazwa wskazuje, który polega na obróceniu się długopisu czy, czy tam pena po prostu na kciuku. Wygląda on mniej więcej tak. A więc, zaczynając, łapiemy pen przy, przy którymś z końców, ale nie, nie jakoś tak ekstremalnie, tylko tak załóżmy trzech czwartych długości. Wszystko opiera się na odpowiednim popchnięciu tego długopisa, którym zajmuje się palec numer dwa. Mniej więcej musicie wyrobić sobie odruch, w którym palec numer dwa popycha długopis, a palec numer jeden wypuszcza go. Dlatego, że kilka osób zauważyłem, kiedy się uczyło, miało z tym poważne kłopoty, dlatego że nie zwalniało palca numer jeden. Właśnie. Na początku radziłbym po prostu do, przepraszam bardzo, do takiego momentu, ojejciu, nie wiem już, do takiego momentu gdzieś doprowadzić ten długopis. O. Gdzieś tutaj. Żeby się nauczyć zwalniać po prostu palec numer jeden. Jeśli będziemy już tutaj, wystarczy teraz odpowiednio tylko popchnąć ten długopis, tak żeby on po prostu wleciał nam na kciuk. Tutaj. Z biegiem czasu na pewno ten trik nam wyjdzie. Ja się uczyłem go w sumie godzinkę. Uczyłem się go właśnie w taki sposób. Pierw uczyłem się zwalniać palec, a później dopiero uczyłem się, żeby poprowadzić go w kierunku kciuka, żeby on się obrócił. Właśnie. Niektórzy mogą teraz, że powiem, że czepiać się sposobu, w jaki łapie ten długopis. Dlatego, że niektórzy łapią go tak, inni łapią po prostu tutaj w te dwa palce. Różnie, różne osoby łapią ten długopis. Ja łapię tak. On po prostu sam tutaj wpada.
Większość osób może, może się skłócić z tym, że tak się nie powinno. Nie interesuje mnie to, to jest tutorial. Jak się nauczycie, to tak będziecie potrafić. Ewentualnie się przestawicie, nie wiem, na łapanie w te dwa palce. Naprawdę to jest, moim zdaniem to jest obojętne, jak się łapie. Czy się ktoś ze mną zgadza, czy nie, nie interesuje mnie to. Te filmiki nagrywam po to, żeby ludzie się nauczyli w ogóle wykonywać ten właśnie trik. I moim zdaniem złapanie tutaj nie jest, nie jest najważniejsze. Najważniejszy jest po prostu ten around. Ten obrót długopisa, który wykonuję na kciuku. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Do zobaczenia w następnym filmie.